Moi drodzy widzowie, nie ukrywam, że troszkę mi zajęło zajęcie się tym tematem, ale wreszcie. Intro. Witam, z tej strony Qube, a oto pięćdziesiąty drugi epizod Qubła Energola. W tym epizodzie oczywiście zajmiemy się monsterami, jak sami widzieliście na miniaturze, i pierwszym będzie Cafe Latte, czyli jeden z moich chyba największych grzechów. W zasadzie to jednym z dwóch. Chodzi o to, że nie kupiłem tego monstera na stronce importowej. Po prostu się spóźniłem, co nie? I jakby zlekceważyłem sprawę, więc musiałem się później babrać na eBayu. I zamiast tam, nie pamiętam ile tam kosztował, może gdzieś poniżej trzydziestu złotych za tego monstera, więc zamiast tych trzydziestu złotych zapłaciłem piętnaście dolarów. Więc no później <laughs> pokażę wam oczywiście, jak to w przeliczeniu wychodzi. Pewnie drożej niż teraz, bo no kupowałem tego monstera, nie wiem, w listopadzie zeszłego roku, październiku, coś takiego. No długo przeleżał. Jak coś jest wciąż sprawny do spożycia, co nie? Trzymałem go raczej w takich warunkach, żeby się nie zepsuł, przynajmniej taką mam nadzieję. Niemniej jednak ten moment czekał na mnie bardzo długo. Jak wiecie, albo też nie wiecie, to mówię wam teraz. Mm. Monster Java jest to moja ulubiona seria monsterów. Są to tak naprawdę kawy. No widać zresztą cafe latte. Dzisiaj będziemy pić Monstera Java Cafe Latte. No i no, trzeba to spróbować, zobaczyć, czy dorównuje tym wszystkim poprzednim Javom typu Salted Caramel na przykład. Dobrze, także puszka wam się kręci. No i jeśli chodzi o wygląd, no nie za specjalnie, szczerze mówiąc, jest brązowa w zasadzie i nie wygląda jakoś specjalnie interesująco, ale rozumiem, że ta biała jakby część na górze ma reprezentować faktycznie tę piankę, jaka jest w latte. Zobaczymy oczywiście, jak to smakuje, więc trzeba to otworzyć i sprawdzić. Tutaj jestem delikatnie zawiedziony, ponieważ no myślałem, że będzie ta pianka tutaj. Coś jak w tych Javach Cold Brew, czy jakiś tam, kurczę, chyba właśnie te Javy miały tę taką piankę delikatną na górze, tak, tak mi się wydaje, no mogę ściemniać teraz, bo no piłem to już jakiś dłuższy czas temu, niestety nie pamiętam, nie przygotowałem się, sorry. No ale z wyglądu, no jak każda Java tak naprawdę, więc wygląda jak kawa, taka mrożona, tak naprawdę. No taki, taki o kolor, brązowawy jak kawa. Jak to w takim razie pachnie? No dosłownie jak te, jak te cukierki Kopiko, te takie kawowe, może będziecie kojarzyć. No dobra, także spróbujmy tego cuda.
Ej, to faktycznie smakuje też jak Kopiko. <laughs> Powiem, że nie smakuje to jak taka typowa Java, szczerze mówiąc. Tylko troszeczkę taka rozwodniona jest, jak wspomniałem, coś jest tego smaku Kopiko, jest delikatnie gorzkawa i tego mleka jest dosłownie taka minimalna ilość. Też nie jest jakoś turbo słodkie, bo mimo wszystko wydaje mi się, że poprzednie Javy jednak były bardziej, zdecydowanie bardziej słodkie, a to przypomina troszeczkę bardziej taką typową kawę mrożoną. Nie jest to nic specjalnego, powiedziałbym, jakby w porównaniu do poprzednich wariantów, ale wciąż jest bardzo dobre. E, tylko no nie polecam kupować za piętnaście dolarów jednej puszki. Ja to zrobiłem, ponieważ no przygotowuję dla was test, więc no wypadałoby jednak omówić brakujący wariant Monstera. Także podsumowując, jest to smaczne, nawet bardzo smaczne, więc mogę polecić, jeśli macie w zapasie jakieś pieniądze, które chcecie przewalić na jedną puszkę. Przypominam, na jedną puszkę. No i co? Przechodzimy do kolejnego Monstera. Zobaczymy, jak będzie w przypadku Rehaba. No trochę sobie pospałem dzisiaj. Do tego stopnia, że znowu muszę się spieszyć, dlatego na szybko omówię wam Monstera Rehab Recover Wild Berry Tea. Pucha wam się oczywiście kręci, jest to oczywiście z tych nowszych Rehabów Recover, jak wspomniałem, i troszeczkę mi się puszka obiła. Yy, nie wiem, czy to była moja wina, czy też taka mi przyszła, ale no w takim średnim stanie jest. Jednakże jest <laughs> nieotwarta na szczęście. No i jest to smak dzikiej jagody. Mam nadzieję, że to będzie dobre, ponieważ te recovery, w sensie te nowsze rehaby, średnio mi smakują. Szczerze mówiąc nie pamiętam już do końca czemu, chyba dlatego, że coś tam z tym osadem było nie tak i generalnie w porównaniu do swoich jakby pierwowzorów, na przykład ten cytrynowy, no to one wypadały gorzej. Ale to jest nowy smak, zobaczymy jak będzie w tym przypadku, także lecimy. Otwórzmy to. A no i nie wspomniałem nic, ale ta puszka wygląda naprawdę ładnie. Podobają mi się te kolory, więc ogólnie naprawdę na plus. Za bardzo tego kciuka nie widać, ale na plus. A tak to wygląda, moi drodzy widzowie. No, po prostu kolor takiej herbaty mętnej, bym powiedział, no. <laughs> Za bardzo się te rehaby od siebie nie różnią niestety, także no po prostu kolor herbaty. A jak to pachnie w takim razie?
Delikatny, naprawdę praktycznie nieodczuwalny zapach takiej właśnie herbaty z jeszcze mniejszą ilością jagody. Naprawdę mało tu cokolwiek czuć. No ale dobra, trzeba tego spróbować. No ten osad zostaje faktycznie, ale dobre to jest. No generalnie jakbym miał powiedzieć, to jest to mocno posłodzona herbata z dodatkiem jagód. I tyle tak naprawdę, mimo tego, że jest to niskokaloryczne tak naprawdę, bo dwadzieścia pięć kalorii i cztery, cztery gramy cukru. No może trochę przesadziłem z tym, że jest mocno słodkie, bo na początku jak bierzecie łyka, to wydaje się, jakby to dosłownie była woda, coś jak taka woda smakowa, nie wiem, żywiec strój, jurajska, cokolwiek. Taka woda e, z delikatną jagodą, aczkolwiek później dochodzi ta cała esencja herbaty przy przełykaniu. No i tutaj już czuć faktycznie tę słodycz. No i w skrócie, no jest to smaczne. Jakby aż dziwne, tak jak wspomniałem, jest ten osad, ale on kompletnie nie przeszkadza jakby w momencie picia tego. Możliwe też, że się do tego przyzwyczaiłem, no i jest to okej. Jeśli chcecie spróbować tego, tego Rehaba, to ja nie wiem, czy on jest dostępny. Szczerze mówiąc, ja go kupiłem za te piętnaście dolarów razem z tą cafe latte. Więc jak go znajdziecie, to spoko, ale jak go nie znajdziecie na polskich stronach, to naprawdę szukanie na eBayu... No chyba nie chcecie płacić tyle hajsu za jedną puszkę, co nie? Także tyle, co mam do powiedzenia. Pora się zająć zatem czymś, no zdecydowanie nowszym, także do ostatniego monstera. No dobra, moi drodzy, przechodzimy do ostatniego monstera już. Będzie to Monster Juiced Bad Apple, czyli tak naprawdę nowa rzecz, coś co wyszło niedawno na stronkach importowych. I co ciekawe, zamówiłem to z nowej strony, bo nie zamawiałem stamtąd wcześniej, a jest to yumo kropka p l. Puszka wam się kręci i mam przynajmniej dwa zastrzeżenia, jeśli chodzi o wygląd tej puszki. Przede wszystkim, halo, Bad Apple, czemu tu nie ma żadnego nawiązania do Touhou? Chyba że nie widzę żadnego, no ale... No, no nie wiem, no jakby dziwne, to była naprawdę super rzecz, żeby tutaj wrzucić jakieś nawiązanie, ale nie widzę tutaj nic, chyba że jestem ślepy. A po drugie, to raczej nie jest zastrzeżenie, ale zwróciłem uwagę na to, co jest napisane z tyłu puszki. E, chodzi mi dokładniej o trzeci, e, trzecie zdanie z pierwszego akapitu. Bad Apple isn't like anything you've ever had before.
I to jest ciekawe, ponieważ faktycznie jest to pierwszy monster o smaku jabłka, przynajmniej jeśli mnie pamięć nie myli, co w odróżnieniu do polskich standardów, gdzie tych jabłkowych było trochę, to jest to naprawdę intrygujące. Co ciekawe, też patrzę w skład i to nie jest samo jabłko, bo widzę tu też gruszkę, kiwi i kwaśną wiśnię. No dziwne, no cóż, zostaje tego spróbować. Mam nadzieję, że będzie dobre faktycznie, bo no to jest seria Juiced. Zazwyczaj one są po prostu bardzo słodkie i najczęściej dobre. Otwieramy. Dobra, jeśli chodzi o wygląd, trochę nie tego się spodziewałem, bo no mało to przypomina taki sok jabłkowy, co nie? Bardziej jak taki, nie wiem, kompot, może jakąś herbatę, ale sok jabłkowy? Tak trochę nie bardzo. To jest trochę takie gęste w konsystencji, przynajmniej tak to yy, wygląda na pierwszy rzut oka. No ale zweryfikujemy to później. Jak to pachnie. Bardzo słodko. Akurat stricte jabłka faktycznie tutaj nie czuć. Chociaż faktycznie jest na pierwszym planie, ale jest to po prostu zmieszane z innymi owocami. Pewnie z tymi, które były tam wspomniane wcześniej. No cóż, próbujemy tego. Ciekawe, bo spodziewałem się tutaj jakiejś bomby słodyczowej, cukrowej bardziej, a niekoniecznie. W sensie jest słodkie, ale nie tak jak seria Juiced nas przyzwyczaiła. Być może jest tak dlatego, ponieważ ta puszka ma nieco mniej cukru niż inne warianty właśnie z serii Juiced, ponieważ to jest osiem i dwa grama na sto mililitrów, zazwyczaj jest to chyba po jakieś dziesięć jedenaście, jakoś tak. Więc naprawdę, no idzie to odczuć, jest to mniej słodkie niż, no, czy być powinno. No, do czego zostaliśmy, jak już wspomniałem, przyzwyczajeni. Ale jakbym ja miał powiedzieć, jak to smakuje, no to przede wszystkim jest to baza właśnie tego soku jabłkowego w połączeniu z delikatnym kwaskiem, być może właśnie tej wiśni. A tak, no to się to łączy właśnie w całość. Takie głównie słodkie, ale troszeczkę takim kwaskiem zalatuje. No i co ciekawe też jest gazowane, co nie? Mm, nie wiem, czemu to powiedziałem w zasadzie, może w odróżnieniu po prostu do e, tych dwóch poprzednich właśnie puszek, które nie były.
No ale jak to mi smakuje? Przede wszystkim bazą jest sok jabłkowy, tak jak to wspomniałem, ale czuć taki delikatny kwasek, więc prawdopodobnie wiśnia gra tutaj następne skrzypce. Ale ogólnie to jest to po prostu przede wszystkim słodki napój, ale no delikatnie słodki, nie jakoś do przesady, nie jakby miał multum cukru czy coś, z delikatnym kwaskiem i muszę przyznać, że jest to całkiem dobre. Konsystencja jest zdecydowanie bardzo lekka jak na juice'y, więc wchodzi, no spoko, zdecydowanie. Jednak muszę się trochę skorygować, bo odczułem po wypiciu kilku łyków, że na środku języka jest taka masa yy, słodyczy, co nie? Więc yy, no co no, typowy przedstawiciel gatunku juice'ów, w tym przypadku po prostu jabłkowy. Jednak czy to mu coś odejmuje? Powiedziałbym, że ani trochę. Jest to po prostu ciekawe, że nie było ani jednego jabłkowego monstera, a wyszło takie coś i jest całkiem niezłe. No nie przebija moim zdaniem na pewno Aussie Lemonade czy jakichś tam e, innych e, juice'ów, które lubię, ale jest to ciekawe. Jakby było to w Polsce, to bym chętnie pił coś takiego, no bo no co, no jabłko, kto nie lubi jabłek, nie? Więc podsumowując, moi drodzy widzowie, jeśli chodzi o pięćdziesiąty drugi epizod Qubła Energola, wypiliśmy Javę w końcu od Monstera Cafe Latte, która smakowała jak Kopiko i była całkiem niezła. Oczywiście jak na Javę, więc no wiecie, ja ubóstwiam Javę i w ogóle jest to super e, kawa, bo raczej nie energetyk, tylko kawa, tylko z dużą ilością kofeiny, wiecie o co chodzi. Potem wypiliśmy Rehaba Wild Berry Tea, który no też mi smakował. No i na samym końcu Bad Apple, czyli totalna nowość właśnie z serii Juiced, która też mi smakuje i wszystkie monstery mogę zarekomendować. Spróbujcie ich sobie, jak będziecie mieli możliwość. No może poza tamtymi dwoma, bo wiecie, eBay i te ich e, porąbane ceny. Ups. No moi drodzy, to by było na tyle. Także dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się wam fajnie oglądało. Jeśli tak, to zostawcie ocenę pozytywną, jeśli nie, ocenę negatywną. Dajcie znać, co myślicie o tych monsterach, czy są ok, czy są nie ok. Sekcja komentarzy jest dla was. No i zapraszam do subskrybowania kanału theqube, jeśli interesują was moje materiały z moją twarzą na temat energetyków i tak dalej. No i też wbijajcie tego suba z dzwoneczkiem oczywiście, żeby dostawać powiadomienia o tych filmach, ponieważ YouTube ma z tym różnie. Zachęcam na zajrzenie na Qubeł Serwera, czyli mój serwer na Discordzie, na którym jest community tego kanału. Też ja tam jestem, rozmawiamy na wszelakie tematy, no i staramy się być tam w miłej, przyjemnej atmosferze. No i co? No, fajnie tam jest, więc zapraszam.
A z tej strony moje socjalne media, na których się udzielam, czyli Facebook i Instagram, które służą mi do wrzucania powiadomień, jeśli YouTube zawiedzie, oczywiście powiadomień o filmach, a na Instagramie wrzucam na storkach też rzeczy z prywatnego życia, na zasadzie shitpostu, albo dzielę się jakimiś przemyśleniami i tak dalej, i tak dalej. Także powiedziałem, co chciałem, zatem dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się ciepło i bye bye.